W dzisiejszym fascynującym odcinku z Dr. Marios Lab udamy się do tajnego i sekretnego laboratorium Mario, w którym przeprowadza on jakieś chore eksperymenty. A naszym zadaniem jako Luigi będzie rozwikłanie tajemnic tego miejsca. Niestety chore eksperymenty robione przez Mario wymykają się spod kontroli. Ale zanim udamy się do laboratorium Mario, chciałbym, żebyście zostawili pod tym odcinkiem aż 10 tysięcy łapek w górę. A także napiszcie w komentarzu hashtag Mario, jeżeli lubicie horrory z Mario, bo te z Soniciem Exe bardzo wam się podobają. Natomiast ty, drogi widzu, jeżeli jesteś nowy, to nie czekaj, w tym momencie kliknij czerwony przycisk subskrybuj i zostań z nami na dłużej. No i jesteśmy w podziemnym laboratorium Mario. Mamy zebrać 3 coiny i mam dziwne przeczucie, że spotkają mnie tutaj same złe rzeczy. Pierwsze, co widzimy, to jakąś brudną notatkę, więc przeczytajmy ją i dowiedzmy się, kim tak naprawdę gramy Luigim, drodzy widzowie. Nice! Drogi Luigi, w końcu ukończyłem szkołę medyczną i otworzyłem własne laboratorium. Będę leczył miniony Bowsera. Mam nadzieję, że to pozytywnie wpłynie na Mushroom Kingdom. Zdaję sobie również sprawę, że nie widujemy się zbyt często, ale mam nadzieję, że to rozumiesz. Mario. No tak, Mario jest zajęty, a my gramy Luigim, naszą ulubioną postacią. Tak więc idziemy, zobaczmy, co tu się dzieje, bo coś czuję, że tutaj może się wydarzyć coś naprawdę złego, bo ja nie sądziłem, że laboratorium, w którym Mario będzie leczył, będzie takie... A! Takie brudne i przerażające. Okej, nauczyłem się już jednego. Do tych rur się nie zbliżamy. Nie zbliżamy się. Mamy kolejną notatkę. Karta pacjenta numer 17. Pirania Plant po wprowadzeniu nowych technik leczenia zapowiada się całkiem dobrze, ale zawsze są jakieś efekty uboczne. Muszę kontynuować obserwację i ulepszyć ten proces. Notatka do samego siebie. Unikaj rur, gdzie wydobywa się z nich jakieś serum. Okej. Dobrze, czyli muszę unikać rur, z których jest tutaj tak jakby fioletowy remnant się z nich wydobywa. Po prostu nie oszukujmy się, to jest remnant, więc do tego się nie możemy zbliżać. Tylko że problem jest taki, że prawie z każdej rury to się wydobywa. Oh my god. Dobra, okej, uniknąłem jakimś cudem. Nie mam pojęcia, co my tu robimy i jaki jest nasz cel. A mamy zebrać 3 coiny, więc jakby wydaje mi się, że... Aha, tylko że problem jest taki, że z każdej takiej rury to się wydobywa. Jak ja mam tu przeżyć? To jest niemożliwe, dobra. Uwaga, idę, idę. A! Czy ja podszedłem za blisko, czy o co chodzi? Nie mam pojęcia, czy uda mi się zdobyć tego coina, niemniej jednak... Come on, to jest nie do zdobycia. To jest jakaś troll gra, bo ja w to nie wierzę, że tego coina nie da się zdobyć. Musi się udać, nie wiem, na kucka będę kroczek po kroczku szedł. No nie da się, no po prostu się nie da. Widzę tutaj jakąś notatkę, więc zamiast iść po tego coina, najpierw spróbuję zdobyć tę notatkę, chociaż...
Mam dziwne przeczucie, że okej, udało mi się, jakimś cudem mi się udało. Mario, słyszałem dziwne plotki na temat twojego laboratorium, zniknięcia i dziwne dźwięki. Mam nadzieję, że wszystko jest w porządku. Proszę, daj mi znać, czy jesteś bezpieczny. Luigi, czyli to my napisaliśmy. A może my nie jesteśmy Luigim? To trochę podejrzane, powiem wam szczerze, niemniej jednak musimy być bardzo ostrożni, bo ta gra nie jest łatwa. W tej grze jest jeszcze opcja skakania, więc spróbujmy. O! Trzeba po prostu skakać. Jest! Udało mi się jakimś cudem. Ja nie wiem, jak to zrobiłem. To jest moja 55., szósta próba. Okej. Mamy jednego coina. Tam jest kolejny coin? Ale... Hello? O! To jest fake! Tu można wejść! Co jest gra... Sasi Wasi? Co ty tutaj robisz? Czemu to jest Sasi Wasi? What the hell? Niemniej jednak mamy dwa coiny, więc nie będę narzekał. I mamy music boxa, więc całkiem spoko. Okej. Więc jednak nie każda rura jest niebezpieczna. A jako już mam dwa coiny... O, tu muszę przejść. No dobra. Tutaj powinien być trzeci coin, który jest mi bardzo... O, wow. O, wow! Dwie niebezpieczne rury. Mam złe przeczucia, wiecie, jakby... Jestem prawie pewien, że czeka mnie tutaj jedno. Papa. Okej, jest git, jest git. Dobra, ostatni coin. Pyk! Zebrałem. No i co teraz? O, tu jest kolejne przejście. Co to jest za jakaś nienormalna gra? To jest... O nie, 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 <laughs> nie, nie, nie. Nie ze mną te numery. Nie dam się tak łatwo złapać. Dobra, podnieśmy notatkę i zobaczmy, co jest napisane. Ostatnimi czasy czuję się, jakbym nie był sam w laboratorium. Dziwna obecność jakby patrzyła z cienia, ale nie mogę nic z tym zrobić. A więc coś czai się w tym laboratorium. I chyba musimy pójść tędy. Nie. A może? To jest jedyna rura, tak? Bo ta jest niebezpieczna, do tej musimy wejść. Okej. Level numer 2. Mam nadzieję, że jest tutaj save, bo jeżeli nie będzie save'a, to mamy przerąbane. O wow, tu jest jeden z minionów Bowsera. To jest bodajże Chain Chomp, o ile się nie mylę. Co oni ci zrobili? Press shift to sprint. Dobra, czyli musimy przed nim uciekać. Niemniej jednak przeczytajmy notatkę i dowiedzmy się, o co tutaj chodzi. Pacjent numer 32. Transformacja Chain Chompa była nieoczekiwana. Stał się bardziej agresywny i zaczął pożądać keczupu. Nie mam pojęcia, w jaki sposób się to wydarzyło, ale muszę znaleźć drogę, żeby odwrócić ten proces. Na wszelki wypadek zdobyłem Bomb Buddy, czyli będziemy musieli użyć pewnego rodzaju granatu, żeby pozbyć się Chain Chompa. Faktycznie nie wygląda zbyt dobrze i jest, no, że tak powiem, lekko przerażający. Tylko pytanie jest następujące. W którym kierunku... Hello? Ależ agresor! W którym kierunku powinienem pójść? Dobra, w tym. YOLO! Come on, come on! O! O! Co to jest? What the hell? Czy to jest kolejna postać? To jest Thwomp. No nie. Co ten Mario tu zrobił? Mario powinien mieć anulowaną swoją licencję medyczną. Totalnie. Nie mam pojęcia, co Mario wyczynia tutaj. Niemniej jednak zbierzmy tę jedną monetę i potrzebujemy jeszcze... No niestety dwóch potrzebujemy, więc mogą być małe kłopoty, ponieważ nie mam pojęcia, w którym kierunku powinienem iść, ale chyba powinniśmy iść dookoła. Siema. Dobra, wiejemy, wiejemy. Oj, oj, oj! Ajdź! Okej, przeżyłem. Jakimś cudem przeżyłem. Co my tu mamy? Czy ja jestem w stanie tutaj znaleźć kolejnego coina? Czemu tu ktoś rozlał tyle keczupu? Ten Mario, zamiast pracować w laboratorium, chyba tutaj sobie kupił wielkie frytki z potrójnym keczupem. Niemniej jednak widzę tam jakiś cień. Czy to Music Box? Tak, to Music Box, po prostu. O! Hello? Mogę wyłączyć muzykę. Okej, dość ciekawe, dość interesujące, że mamy tutaj możliwość wyłączenia muzyki. Okej, nie będę z tego powodu narzekał. Niemniej jednak jestem ciekaw, czy będę w stanie tędy przejść tam. Czy nie lepiej byłoby... No właśnie, czy nie lepiej byłoby zeskoczyć z góry i pójść w tamtym kierunku? Tylko pytanie, czy w tej grze jest fall damage, że jak spadnę na nogi, to mi się połamią, czy będę mógł skakać z jakiej chcę wysokości? To mnie najbardziej ciekawi, więc na wszelki wypadek przetestujmy to, bo co złego może się wydarzyć. YOLO! A! No właśnie, co złego może się wydarzyć? Po prostu Chain Chomp może nas zeżreć. Misja jest bardzo prosta, dostać się tutaj i uwaga, uwaga, jest, przeżyłem. Nara! <laughs> Hehe, udało się, pięknie. Więc teraz weźmy tą notatkę i zobaczmy, co tu jest. <gasps> Bomb Buddy! Okej, spoko. Dobra, dobra, zobaczmy, co tutaj mamy napisane. Uważaj na ciemność, ona pożre wszystko. Laboratorium to pułapka, nie ma stąd ucieczki. No, przekonamy się jeszcze o tym, czy nie ma stąd ucieczki. Niemniej jednak... Cześć, Bomb Buddy. O! A, ja cię muszę tak jakby uderzać i... Pytanie jest następujące, czy jesteś podpalony, czy ja muszę to zrobić jakoś inaczej? Dobra. Hello!
Czy to zadziała w ogóle? Dobra, teraz, rzucam w niego, rzucam w niego. Bum! Zadziałało. Jest, udało się. Mamy to, pięknie, udało się, zrobiliśmy tą misję. Teraz pytanie jest następujące, gdzie jest ostatni coin? Bo ja bym chciał się z tego miejsca jak najszybciej wydostać, bo powiem wam szczerze, nie podoba mi się tutaj. Jakoś czuję się nieswojo, jakby faktycznie coś mnie cały czas obserwowało. Albo ktoś i ktoś mi chyba ukradł ostatniego Nie ukradł, przepraszam, nikt mi nic nie ukradł. Mamy trzeciego coina. Czy ja mogę to jakby... Hops? A, myślałem, że można to jakby rozbić, to jest jakiś znak zapytania jak z Mario. Nie, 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 chyba tutaj... Chyba jednak to nie jest znak zapytania z Mario. Niemniej jednak, mamy trzy coiny, co oznacza tylko jedno, że teraz powinno udać się do wyjścia, tylko pytanie jest następujące. Czy ja stąd przyszedłem? Tak, ja stąd przyszedłem. Okej, dobra, czyli w teorii musimy iść przed siebie. Albo tutaj. Tak, rurą, dobra. Co jest grane? Mario? What the hell? Co mu się stało? Chłopie, ty padłeś chyba ofiarą? Ty padłeś chyba ofiarą własnego eksperymentu. Tym razem mu się nie damy. Oj, nie, nie, Mario, uciekam przed tobą. Czym prędzej wiejemy stąd. Oczywiście zobaczyłem, że to jest coin, więc warto będzie go zebrać. Tylko pytanie, czy to się uda? Dobra, mamy coina, spadamy stąd, spadamy. Tędy. Nie wiem, czy dobrze idę totalnie, mogę zostać tutaj w każdej chwili zgnieciony, więc to jest jak chase, kiedy goni was Huggy Wuggy. To jest dokładnie ten sam moment. Chyba tędy muszę pójść, dobrze. Tutaj, nie oglądam się za siebie. Widzę coina, to jest coin! Oh my god, dobra, mam. Ślepy zaułek, o nie, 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 auć, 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 co się dzieje, jaki chaos? Dobra, tędy, hops, hops. Nie jestem mistrzem skakania. Oj, oj! Zgniótł mnie! Nie, muszę to jakoś inaczej, szybciej zrobić. Teraz musi się udać, skaczę co dwa. YOLO! Dobra. Okej, łapiemy coina, hops, hops. I hops na drugą stronę i naciskamy guzik. Papa Mario, papa! Co to był za jakiś mutant? <laughs> Co to w ogóle było? Ale niemniej jednak spadł i udało mi się go pokonać, więc zobaczmy, co mówi ostatnia notatka. Dziennik badań 56. Eksperymentowałem z mega grzybem, mając nadzieję na poprawę jego właściwości. Moim celem było stworzenie silniejszej wersji do celów terapeutycznych. Wiecie, jakby eksperymentujecie z grzybem, żeby zrobić jakieś tutaj lekarstwo terapeutyczne, na pewno terapeutyczne. Jednak modyfikacje przyniosły nieprzewidywalne konsekwencje. Podmiot wystawiony na działanie nowego mega grzyba wykazywał ekstremalną agresję i uzależnienie. Potrzebuje więcej. A więc wiemy, że Mario stworzył super grzyba, który go powiększył z 10 razy, przez co stał się bardziej agresywny, więc trzeba uważać przy takich eksperymentach.
I mamy ostatnią notatkę. Mario, idę, aby cię odnaleźć. Nie pozwolę, aby ten mrok cię pochłonął. Razem stawimy mu czoła, tak jak zawsze to robiliśmy. PS, czy widziałeś jakieś żaby w pobliżu? O co chodzi? Jakie żaby? Jest coś bardzo dziwnego, co mnie niepokoi. Niemniej jednak udało nam się, pokonaliśmy Mario, tylko że jakby jako Luigi nie uratowaliśmy go, więc jakby chyba nie udało się wykonać misji, to jest jakiś bad ending. Niemniej jednak The nightmare has begun. Wario? Co jest grane? Marionetka upadła, master pozostanie, czekanie na nowe naczynie, koszmar dopiero się zaczyna. W, czyli Wario, co tu się dzieje?